Misiu, misiu, misiu.
Ta, jedziemy, jedziemy, la, la, la. Jedziemy, jedziemy. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Majka jedzie, Majka, Majka jedziemy. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak.
A gdzie jest Maja?
Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
U dziadzi? U dziadzi?
Że nie boi się.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Hop, hop. No, Majka.
Postaw ją na ten. Postaw ją na podłogę. Bo tak będzie.
Hop, hop, Maja, o, Maja.
Gdzie Maja jest? Nie?
Maja, Maja.
Z wujkiem?
Fajna jesteś.
<laughs> Nie.
Nie, nie.
Do babci idź. Do babci.
Maja, chodź do mnie, chodź tutaj, chodź, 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 chodź. Chodź do mnie, chodź. Chodź do mnie, chodź.
Ja tę ławę to bym wywalił tu z tymi kantami.
No to, no. Ojeju, jeju. Ojeju, jeju. Ale dobre. Ale dobre. Dobre? Tak? Dobre? Dobre? Tata fotki robi na pamiątkę. <laughs> Tak? Dobre, picie mama da pić.